Kariera aktorska Adama Probosza rozpoczęła się w niezwykłych okolicznościach. Gdy miał zaledwie 3 lata, zadebiutował na scenie w przedstawieniu organizowanym w Domu Kultury w Żorach, gdzie pracowała jego mama. To był dopiero początek jego fascynacji światem filmu i teatru, która z roku na rok nabierała coraz większego rozmachu. Już wkrótce sam zaczął namawiać rodziców, by wysłali go na casting do popularnego wtedy serialu Gazda z Diabelnej. Co ciekawe, to właśnie jego ojciec, nie mogąc doczekać się swojego syna na planie, skontaktował się z organizatorami i zapytał, czy Adam mógłby przyjść na przesłuchanie bez jego obecności. Odpowiedź brzmiała: ksiądz proboszcz, musi ksiądz przyjechać z synem, wspominała później mama Adama. Adama zachwycił swoimi umiejętnościami aktorskimi, co zaowocowało nie tylko rolą w tym serialu, ale także kolejnymi propozycjami. Pod koniec lat 70. wystąpił w filmie Zmory i z miejsca zdobył serca widzów, a w kolejnej dekadzie zagrał w takich hitach jak Kłusownik, Jan Serce oraz filmach Jeśli serce masz bijące, Czerwone węże i Mężczyzna z niepotrzebny. Przełomowy moment w jego karierze nastąpił w 1993 roku, gdy wcielił się w postać szpaka księdza Mateusza w filmie Akademia Pana Kleksa. Adam miał wówczas 14 lat i pamięta, jak wyjątkowe to była przygoda, tym bardziej, że zdjęcia odbywały się w szczególnym kontekście w czasach stanu wojennego, kiedy cała ekipa filmowa udawała się do Jałty. Między kręceniem zdjęć a rzeczywistością na zewnątrz powstała niezwykle piękna historia, odrywająca od szarej codzienności. Nie lubię tego słowa, ponieważ zbyt często jest ono dziś dewaloryzowane, tak jak słowo kultowy, ale myślę, że Akademia Pana Kleksa była kultowa w naszym kinie filmów dla dzieci. Nie wiem, czy zrobią lepszy film, mówił Probosz w późniejszym wywiadzie. W swojej karierze Adam Probosz zagrał w dziesiątkach filmów i seriali, a do końca lat 80. widzowie mogli go podziwiać m.in. w takich produkcjach jak Przeklęte oko proroka, Czas dojrzewania i Przepraszam. Brał także udział w telewizyjnych programach, jak Oko Proroka, czyli Hanusz Bystry i jego przygody oraz Krimen. Pomimo licznych sukcesów, Adam nie zdecydował się na pełnoetatową karierę aktorską. W rozmowie zdradził, że aby dobrze wykonywać zawód aktora, trzeba mieć powołanie, a on tego nie czuł. Zamiast tego postanowił spróbować swoich sił w innych dziedzinach. Grałem w filmach, ale próbowałem też innych rzeczy. Zmieniłem coś w swoim życiu, gdy zostałem ojcem, mówił szczerze. Dalsze losy Adama związane były ze sportem. Zainteresował się kolarstwem, co wydawało się naturalnym krokiem, biorąc pod uwagę jego sportowe zacięcie.
W 2001 roku rozpoczął dziennikarską karierę sportową, a dziś uznawany jest za jednego z najlepszych polskich komentatorów w tej dziedzinie. Lubię sporty zimowe, ale kolarstwo pozostaje moim absolutnym numerem jeden. Żeby być dobrym w tej dziedzinie, muszę śledzić wszystko, co się wydarzy w kolarstwie, niemal bez przerwy, wyznał w jednym z wywiadów. Za swoje osiągnięcia i promowanie kolarstwa w 2014 roku otrzymał nagrodę Lifetime Achievement Award przyznawaną w ramach obchodów World Bicycle Day. Adam Probosz to przykład osoby, która potrafiła z sukcesem połączyć karierę artystyczną z pasjami i skupić się na tym, co dla niej najważniejsze, a jego historia inspiruje wiele osób.